Siema, tu z tej strony Ink Noo-Noo X. To już jest już, to jest już czwarty odcinek z Draco i Czarodzieje. No dobrze. Teraz są, teraz już w tajemniczych chmurach. No dobrze. Teraz się znajduje w tajemniczych chmurach. No oberwałem przez, niestety przez ogrzego byka. Dobrze. Na czym ja stanąłem? Dobrze. Najważniejsze, że teraz już jest to kontynuacja. Ciach, ciach, ciach. Ała! Kury, no. Spadł. No trudno. Ciach, ciach. O tak. Oj, kurde, no. Tylko nie ten brązowy dziad. No dobrze, ciach, ciach, ciach. O tak. Dobra, muszę uważać. Muszę go oszukać. Jest! I ten brązowy dziad już zginął. Jeszcze te kremowe dziady niech giną. Ciach. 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 O tak. Szybko mi idzie to, to. No dobrze, checkpoint. O tak. Ginie ten... To. O! Muszę się wrócić po monety. Tak. O tak. Jeszcze ten kamień niepotrzebny. Nie wiem, po co tutaj, co tutaj robi. O tak. Ciach, ciach. O tak. Dobra, niech ten dziad ginie. No dobrze. No, do... no tak. Szybko. Dobra. Tutaj. No dobrze, tutaj jest ciach, ciach. Ciach, ciach. O tak. I trzeba cierpliwie czekać na platformę z chmury. Oczywiście. Dobra, cierpliwości. O tak. Chwila, chwila. O tak. I skaczemy.
No tak. Dobra. O! Uwaga, z tymi platformami. Sprawdzę jeszcze. O, wow! Jeszcze trzeba, najważniejsze, trzeba uważać na kolce. Dobra, dobrze, że jest tutaj klocek z chmury. O tak. Jeszcze smocza, najważniejsza smocza moneta. Tak, udało się. O tak. Szybko. Szybko. No dobrze. Cierpliwości. No dobrze. Już koniec. Dobra, tajemnicze chmury dwa. Poziom drugi. Oj, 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 oj. Cholera jasna. A niech to. Kurde, no czerwony byczu. Czuś. Tak, byczuś. Czerwony byczuś. Czerwony byczuś. Nie wiem, czemu nazywam je byczusiami. No dobrze. O kurde, no. Cicho. Nie, przepraszam, przepraszam. Nic, nic. Nieważne. Pomyłka. Zaszła jakaś pomyłka. No dobrze, najważniejsze, że... Dobra, nie chcę. To albo... Dobra, nie chcę mi się wracać. Ciach. trzydzieści. Ała! Kurde, no. Dobra. trzydzieści. Dodatkowe życie. Nie wiem po co. No tak. Dobra, platforma. Ciach, ciach, ciach. O tak. O, jeszcze tu są, dobra, niewidzialne kostki z chmury. O tak. Warto poczekać na te znikające kostki chmury. Czyli ta, te kwadraty. Dobra, niech ten byczek ginie. Dobra, szybko. Bardzo szybko, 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 szybko. Checkpoint. Dobra, może lepiej poczekać. Dobra. Bardzo szybko. Bardzo szybko. O tak. I zdążyłem. Niech ten czerwony byczuś ginie. Ciach, ciach. Ła. O tak. Ciach, ciach. Łatwizna. Jeszcze najważniejsza smocza moneta. No drugi raz tam. Drugi raz mówiłem. Chyba już mu mówiłem już, że najważniejsza. No.
Najważniejsze, że przechodzę. Tak, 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 tak. Dobra, dobra, już załatwiony ogrzybek. Albo zwykły byk, dobra. No dobrze. Oj, oj, oj. O, tak, tak, tak. No to poczekać. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Oj, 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 oj. O tak. Szybko. Kurde, no. Bardzo szybko. O tak. Poziom drugi zakończony. Dobra, tajemnicze chmury trzy. Kurde, dobra. Szybko. Szybko le zleci. No chyba tak. Tak, tak. Tak, szybko zleci. No dobrze, tak, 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 tak. O kurde. Spikadillo. Niech tam ginie. Ta jaszczurka, pancernik. No dobrze. Giniesz. Dobra. To są kremowe. Dobrze. Ciach, ciach. Wychodź ze skorupy. Tak. Nie. Dobra, nic tu nie ma. O! Jeszcze ta złośliwa chmura. Z piorunami albo burza. Trzeba uważać na tą chmurę. Kury. No dobrze. Pioruny trzeba uważać. Najważniejsze. I już nie ma tej chmury. O! Dobra, poczek. Lepiej war- poczekać. Muszę poczekać. Dobrze. Ciach, ciach, ciach. Dobrze, jeszcze do góry. Dobrze. Ciach, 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 ciach. O tak. Najważniejsze. Jeszcze checkpoint najważniejszy. O, znowu ta burza. Ciach. Oj, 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 oj. Trzeba uważać z burzą. Nie ma żartów.
Ajajajajaj. Ciach. Oj, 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 oj. Kurde no. Kurde. A niech to. No tak, tak, tak. Ała! Niech to. Kurde, muszę uważać. Tak, tak, tak. O, jedny. O, nie chcę mi się zbierać monet. Tak na szybko. Dobrze. Oj, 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 oj. Kurde, no, burza jest. Trzeba uważać. Oj, oj, oj. No dobra. Niech zostanie tam on... Dobra, nie. Oj, nie. O nie. No i tak się nie bawię. Dobra, jest. Udało się. Niech ten brązowy dziad ginie. Oj, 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 oj. Nie zginął. No trudno. Idę. No kurde, no. Już. O tak, o tak. Tajemnicze chmury cztery. Poziom czwarty. O. Tutaj jest. Tutaj jest. Chodzi mi o to, że w tym momencie trzeba już iść prosto. Nie można tutaj zawrócić. Dobra. Tutaj nie można tutaj zawrócić. Już mówiłem, że nie można tutaj zawrócić. Trzeba iść w prawo, prosto, prosto. Dobrze. Tak. Jest jeszcze serce, to najważniejsze. Serduszko. No nie. Kurczę. O tak. Oj, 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 oj. Oj. Dobra, udało się. O tak. Taka rozgrzewka. Nie rozgrzewka, tylko najważniejsze to... No dobrze. Ech. Najlepiej się skupić. Tutaj w tym momencie jeszcze ta najważniejsza moneta. Jako... No dobrze.
No dobrze. Tak. Cierpliwie czekać. Cierpliwie, cierpliwie. No dobrze. Dobra. Oj, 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 oj. Tak, tak. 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 O tak. Jeszcze dodatkowy checkpoint. Najważniejszy. No, już mówi. Dobra. Najważniejszy. Dobrze, dobrze. Warto poczekać tutaj. Tak. Tak. Spokojnie jak na wojnie. Dobra, nie trzeba się tutaj spieszyć. Mamy mam czas. Nie mogę zginąć. Tutaj muszę być skupiony przy tej grze. Kurde, czy muszę poczekać. Ała! Oj, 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 oj. Kurde. Warto poczekać tutaj. Jak przemi- jak tylko przeminie. Ciach. O tak. Dobra, ciach, ciach, ciach. Ciach. O nie. Oła. Gin byku. Dobra. Którędy? Tak, dobra. Dobra. Szyb. No dobrze. Oj, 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 oj. O nie, o nie. Jeszcze raz. A niech to. No dobrze. Nie chciałbym zginąć tutaj. Ciach, ciach. Ciach, ciach. O tak. Hmm, pytanie, gdzie ja mam iść? Gdzie ja mam iść? Dobra, tutaj nic. No dobrze. Tutaj nic. Nie wiadomo. No dobrze. Serce. O tak.
O tak. No dobrze. Oj, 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 nie. Nie ta strona. Oła. Kurno. Wredny byk. No dobrze. Ciach, ciach, ciach. Załatwiony. Oła. Nie ma żartów. I dobrze. O tak. I już koniec tego poziomu. No dobrze, to było już na tyle z tego odcinka. I nara.